Hejka, z tej strony Paulisia, to jest kolejny odcinek ze Spyro i dzisiaj pójdziemy do kolejnej planszy w tym pierwszym świecie, bo zdałam sobie sprawę, że no jest jakaś zagadka na tych kamykach i po naciśnięciu wszystkich y, kamieni okazało się, że jest kolejny poziom tutaj. Boże, ja nawet nie, nie miałam o tym chyba pojęcia. Także tak sobie przejdziemy przez ten ukryty poziom, zobaczymy, a później sobie jeszcze polecimy do e, balonikiem do nowego świata. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, moi drodzy. A, czyli to jest jakiś... E... Oj! To jest jakiś świat z czym? Z czasem, tak? Próbą czasową. No, powiem, że ja tak za bardzo nie lubię takich rzeczy, no. Oj, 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 oj. Jeszcze raz. Prawda? Spróbować można. Nie, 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 za, nie za bardzo przepadam. Myślałam, że to jest normalny, zwykły świat, nie? Tego za dzieciaka nigdy nie lubiłam, wam powiem. Takich właśnie prób czasowych. Teraz też nie jestem jakąś fanką. Zwłaszcza to w Isaacu widać, jak mamy te próby czasowe w stylu boss rush, który trzeba odbębnić, no to tam też trzeba yy, też trzeba oczywiście mieć na uwadze to, że trzeba tam czternaście minut czy ile zrobić, nie? Tam dwadzieścia, żeby się na boss rush załapać, dwadzieścia cztery chyba na yy, na hasza, prawda? No i no powiem, że u mnie to jest ciężko z czasem. Dobrze, ja chyba po prostu sobie temat odpuszczę. Nie wiem, czy będę to robić prywatnie. Prawdopodobnie nie. Dobra, wychodzę z tego miejsca. No trudno, polecimy sobie do tej innej krainy.
Nic, co by mnie tak szczerze interesowało. Próby czasowe są średnie, wam powiem. Tym bardziej, że niby Spyro jest dosyć prostą grą i te próby czasowe są ciężkie dosyć. Dobrze. W takim razie idziemy sobie do pana Kraba. Halo?
Wow! Widzę, że nie marnowałeś cennego czasu, Spyro.
Baloniarz Marko. No.
Teraz, jeśli chcesz, ruszaj do krainy Strażników Pokoju. Gotowy do podróży?
O, oczywiście. Bardzo szybko mnie podrzucili. Dobrze. Weźmy się zapoznać.
Witaj wśród strażników pokoju. Zobacz, co zrobili ze skarbem, który nam ukradli. Proszę, odzyskaj go, Spyro.
Znaleźć skarb robi się.
Proszę zachować to swoje płonące dziadostwo. No i panowie, nie macie się gdzie schować. Tchórze. Po prostu zwykli tchórze. Zobaczyli smoka i uciekają, zamiast walczyć. Ja widzę, że kolejny baloniarz. No, zaraz sobie porozmawiamy. I jeszcze tyłek mi pokazuje.
O, ja nieszczęśliwa, tyłek mi pokazany. O! Jak mogłaś, stara, to zbudować, powiesz? Nie, chyba tak to nie działa. Dobrze, porozmawiajmy ze smokiem.
Ej, Spyro! Iskier, ta ważka, świetnie sobie radzi w roli twojego opiekuna. Pilnuj, by nie zabrakło mu sił, najlepiej karmiąc go dużą ilością motyli.
No, komuś tutaj by się przydało troszeczkę przestać żywić się motylami na przykład. <laughs> Czyli mojej wasce nie, nie grozi głód, więc tak bym rzekła. E, dobra. Pójdziemy sobie z tej strony. Okej, tu jeszcze. Hop. Chyba będzie dwieście. Oj, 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 spokojnie.
No, tylko ja mam taki talent, nie? Prawie smoka utopić. Akurat pamiętam, że to w pierwszej części były takie e, właśnie głupoty, jakimi są właśnie te topienia się Spyro. W drugiej części, w trzeciej nie było tam takiego rozwiązania. Jeszcze nie wiedzieli, jak chcą zaprojektować pewnie pływanie, więc no... Bardzo ciekawe. Tak samo temat był pierwszej części Asasynów też. Można było się dopatrzyć tego, że nie zaprojektowali Altairowi pływania. A tu jest ten dziad niebieski. Oddawaj jajco. Złodziejskie nasienie.
Dobra robota, Spyro. Oby tak dalej, a z pewnością wykonasz powierzoną ci misję.
Misję? Nie wiedziałem, że to jakaś misja.
Rób swoje, przypiekaj zbirów i zbieraj kosztowności.
Okej, wszystkie smoczki mamy ocalone, przynajmniej w tej krainie. To jeszcze tutaj nam skrócik został, tak? Czy nie? A nie, tu byliśmy. Teraz pytanie, co tam jest? My chyba nie mamy wszystkich diaksów tak w ogóle. Teraz widać, gdzie mnie nie było, nie? Tak dużo razy, żebym zapamiętała. A, tutaj jeszcze coś jest.
Okej, i stara czegoś nie otworzyła. Coś gdzieś zostało zgubione. I nie mam pojęcia gdzie. Ile tu zostało diamentów? To jest dwieście, tak? siedem. Hej, a gdzie te siedem diamentów jeszcze? No, to dalej nie to. No kurde, ciekawe. A tu jeszcze, oj kurde. Ale super, dobra. Mamy poziom skończony w stu procentach. Jeszcze coś takiego jest jak osiągnięcia, albo punkty, yy, punkty tutaj umiejętności, które nie wiem czym są. Strażnicy Pokoju. Nie ma więcej. No dobrze. Także co, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. No i będziemy się widzieć w sumie w następnym materiale ze Spyro albo z innej gry. Bardzo Wam dziękuję za kolejny wspaniały odcinek ze Spyro. Mamy nową krainę. I prawdopodobnie będziemy dalej tą przygodę ciągnąć. Czemu nie? Ja się dobrze bawię. Mam nadzieję, że Wy również. Także pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.